Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Tak jak widzicie, stoimy tutaj przed tymi młodymi srokaczkami. Dzisiaj sobie je rozsadzimy, ponieważ sprzedałem już te dwie samiczki, co tutaj były. Teraz już mają tutaj pościelone, jest sucho, więc tutaj sobie zaraz wsadzimy samczyka, żeby już im nic nie działo, ani nic, oraz żeby miały pełen luz. Więc sobie samczyka tutaj rozsadzimy. Dobra, okej. Myślę, że mu będzie teraz tutaj dobrze. Tak samo jak i samiczce. Będzie miała sobie sama i luźno. Teraz są już coraz ładniejsze, coraz większe. Widać, że od kiedy są już u mnie, dostają paszę, no to przytyły na wadze. Nie mają takich mocnych wgłębień pomiędzy kości. No ogólnie widać, że są fajne już, większe. Ogólnie na odcinkach albo i na filmach widać, że są takie bardzo duże. Natomiast one są małe, młode. Od tych samiczek, co były właśnie tutaj, one są o miesiąc młodsze. No więc dużej różnicy nie ma, ale duże też nie są. No więc to tyle. Też taka informacja, że <laughs> wczoraj dopuściłem sobie właśnie tą samiczkę znowu do samca. No i znowu go dopuściła. Już po prostu nie wiem, co mam robić. Na pewno jeżeli będę jakoś zdobędę inną samicę, no to ta od razu pójdzie na sprzedaż. No jeżeli mi się wykoci, to będzie dobrze. No a jeżeli nie, no to trochę szkoda. Natomiast ta samiczka ciągle coś tam próbuje robić, jakieś gniazda czy coś takiego. Przed chwilą miała tam w rogu, teraz już to zepsuła. No ogólnie u niej widać, bo ma duży brzuch, no u tej samiczki natomiast na odwrót, ma mały brzuch. Nic nie czuć, żadnych gruzołków ani niczego. Myślę, że najlepszym sposobem na sprawdzenie, czy samice są kotne, będzie kupienie wagi i ważenie jej co tydzień, czy przybywa coś na wadze, czy nie. Myślę, że jeżeli okoci mi się ta jakiś hajs zbiorę, czy coś takiego, no to będzie trzeba o tym pomyśleć. A wy możecie mi doradzić, czy to jest dobry pomysł, czy zły.
No dobra, myślę, że na ten odcinek by było to wszystko. Jeszcze takie jedno podziękowanie, że bardzo wam dziękuję za tu szybko wbijające subskrypcje na mój kanał. Po prostu jesteście niesamowici. Szybko to robicie, więc wielkie podziękowania do was. No i co, myślę, że kanał dalej się tak będzie rozwijał, bo filmy myślę, że są coraz lepsze. No i tyle. Coraz lepsze. No dobra, myślę, że na ten odcinek by było to wszystko, co miałem wam do powiedzenia. Teraz czekam na wasze opinie, na wasze komentarze. No i co? Dzięki za obejrzenie. Cześć.